Witam Was serdecznie, moi drodzy. Wylądowałem pod mostem. Tak na serio pewnie się zastanawiacie, skąd miniatura tego filmu i ten opis cały. Otóż szybko, po skrócie Wam opowiem, o co chodzi. Jest ostatnio wysyp, spory wysyp ludzi grających na giełdzie, traderów. No i ja też postanowiłem, że coś tam spróbuję na tej giełdzie pograć. Efekt taki po trzydziestu dniach, no otwierania dużo pozycji, kilkadziesiąt pozycji, ale tak naprawdę trzy pozycje, można powiedzieć, trzy pozycje mnie sprowadziły do salda minus trzysta złotych po tych trzydziestu dniach, czyli po prostu popłynąłem te trzy stówy. No i stwierdziłem, że to wymyślę sobie taką karę dla mnie i karą będzie zbieranie puszek, butelek zwrotnych, żeby odzyskać choć część tych pieniędzy. Kara oczywiście w cudzysłowie, bo, bo liczyłem się z tym, że, że te pieniądze mogą zostać, że tak powiem, przepalone. I teraz tak, trafiłem gdzieś przypadkiem na kanał Maćka. Kanał macie tutaj podlinkowane te kanały. Maciek ma dwa kanały. Jedno to jest Ozo Puszka Invest, gdzie Maciek zbiera puszki właśnie i jego, ta, jego jakby cel to jest uzbieranie dziesięć tysięcy złotych na puszkach i butelkach. Zresztą zobaczcie tam do niego na, na kanał. I te pieniądze chcę wrzucić w giełdę, w krypto gdzieś tam chcę zainwestować. Natchnęło mnie to troszkę właśnie w odwrotny sposób, że chcę odzyskać trochę tych pieniędzy, które ja straciłem. Dlatego yy, powstaje ta seria. Mam nadzieję, że się to utrzyma. Zobaczymy, jaki będzie skutek. Yy, także nie przedłużam więcej. Zapraszam Was do oglądania. Jeśli Was to będzie interesować, oczywiście zapraszam do subskrypcji i zostawienia jakiejś łapki w górę czy komentarza dla zasięgów. Także dziękuję i zapraszam Was serdecznie.